Witam panią burmistrz Trzciela Marię Jolantę Górną-Bobrowską. Witam, witam naszego księdza wikariusza Marka Krysmana. No i witam przede wszystkim wszystkich uczestników spływu naszego, ósmego już, którymi są nie tylko mieszkańcy naszej gminy, ale również takich miejscowości jak Roztarzewo, Rakoniewice, Kargowa, Kopanica, Sulechów, Wąchabno, Świebodzin, Sarbia, Borek, Siedlec, Obra, Stare Kramsko, Suchy Las, Trzciel, Tuchorza, Chobienice i oczywiście cała zbąszyńska gmina. Belęcin Wielkopolski. Mam nadzieję, że kogoś, że wszystkich wymieniłem, ale jak widać już się okazuje, że nie. Suchy Las, Poznań, może być Warszawa. Serdecznie wszystkich witam. Jest wśród nas również
Propagować zdrowy styl życia i aktywny wypoczynek. I myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby wszystkie te cele osiągnąć. Życzę Państwu samych pozytywnych wrażeń. Jestem przekonany, że trudy wiosłowania zostaną zrekompensowane poprzez piękne widoki, których Państwo doświadczą, no i wieczorne spotkania przy ogniskach. Chciałbym również podziękować pani burmistrz Trzciela, pani Bobrowskiej, za pomoc i udział w akcji Niebieski Worek. Proszę przyjąć stosowne gratulacje. No i zapraszam do wspólnej zabawy.
Wielu lat ten spływ wrasta w naszą tutaj tradycję, jeśli chodzi o imprezy sportowe. Dla mnie jest to tym bardziej ważne, poza tym, że na co dzień pracuję jako starosta nowotomyski, to jest kadencja, więc można nie pracować w przyszłości, ale mieszkam tu w Zbąszyniu. Ale chciałem nawiązać do momentu, w którym społecznie wybudowaliśmy za pieniądze nasze, ale pieniądze przede wszystkim społeczeństwa, pomnik Jana Pawła drugiego. I marzyliśmy o tym, będziecie koło niego płynąć. Ci, co po raz pierwszy to zobaczą, natomiast ci po raz kolejny oczywiście będą mogli zobaczyć po raz który to miejsce. I cieszę się, że postać tego wielkiego Polaka w sposób taki
Swoją dużą imprezę, mamy tak zwane szparagowe żniwa, także mamy dużo gości, dużo się dzieje, i, ale wszystko zrobię, żeby tą chwilę znaleźć, żeby Państwa powitać w swojej gminie. Natomiast życzę Państwu, żeby podczas tej, tej przygody natrafić jak najmniej zawałów na, na tej naszej malowniczej rzece, ponieważ bobry nam takie spustoszenie czynią, że może Was spotkać niespodzianka, że będziecie przynosić swoje pojazdy na plecach. Czego nie życzę, ale myślę, że też byłoby atrakcyjne i to byłoby atrakcją i przyjemnością. Oczywiście Państwu i sobie również, ponieważ mam imprezy plenerowe, życzę dobrej pogody, żeby nam nic tam z nieba nie spadło, życzę dobrego humoru, dużo energii, siły.
Daj, daj, bo nie wyjmę. Lechu, wyjmij tam te nasze pocałunki. Masz. Brawo. Brawo. Z tymi liściami z wody. Liście, ka kapelony. Lechu, chcesz chlebka? I jeszcze. Tadziu? Masz ze swojską, ale czosnek, bo nie nikt nas dzisiaj nie będzie całował już. Do mnie? Nie do mnie. Do tej pani. To jest rządzenie lasu. To są znaki.
Baranią dlatego, że kiedyś leśniczy z Wojciechowa był hodowcą owiec i baranów. On sobie je na wiosnę przywoził na tą wyspę, zostawiał, one mu nigdzie nie uciekły.
Zdejmiemy to, nie?